W listopadzie 2019 roku rozpoczęliśmy realizację projektu Podziemia Kamiennej Góry w Lubaniu. Projekt ma na celu odkrycie jednej z największych zagadek naszego miasta, czyli tajemnicy kompleksu chodników znajdujących się pod Kamienną Górą w Lubaniu. Gotowość do pomocy w realizacji zadania zgłosiły władze samorządowe, muzeum regionalne, firmy prywatne oraz mieszkańcy Lubania i jego okolic. Zacznijmy jednak od początku. W latach 1944-45 pod Kamienną Górą w Lubaniu drążone były chodniki na potrzeby schronu przeciwlotniczego. Prace przy obiekcie były prowadzone w tajemnicy pod nadzorem żołnierzy niemieckich. Nawet po zakończeniu wojny nikt nie potrafił określić, jakie było faktyczne przeznaczenie tak dużego obiektu i w jakim celu był on tworzony. Wiosną 1945 roku wycofujące się wojska III Rzeszy wysadzają dwa wejścia do kompleksu schronu od strony Pulverbuschstrasse, obecnie ulica Parkowa. Po wojnie podejmowane były próby wejścia do wnętrza obiektu, m.in. przez przedstawicieli Przedsiębiorstwa Poszukiwań Terenowych z Warszawy w 1950 roku, lecz zakończyły się one niepowodzeniem. Na 61 lat zapomniano o podziemiach, a upływający czas umożliwił wodzie przesiąkającej przez grunt i skały na powolne jej zalewanie. W 2011 roku kolega z naszego stowarzyszenia, Tomasz Bernacki, odnalazł w filii Archiwum Państwowego w Lubaniu szkic chodników z opisem budowa schronu przeciwlotniczego w Kamienna Góra, Lubań, Śląsk. Po wizualizacji w terenie okazało się, iż plan pokrywa się z zapadliskami występującymi na zboczach góry. Historia ożyła i o podziemiach znów zrobiło się głośno. Przy współpracy z miesięcznikiem Odkrywca przystąpiliśmy do badań georadarem i po wykonaniu odwiertów potwierdzono istnienie sztolni tzw. ucieczkowej od strony ulicy Strzeleckiej, więc naturalnym była jej dalsza eksploracja i zbadanie. Wykonano przekop do wejścia i jest! Euforia! Niestety, nie trwająca długo, gdyż po około 35 metrach chodnik kończy się przodkiem. Wróciliśmy do badań i wierceń. Dzięki wsparciu finansowemu burmistrza Lubania, pana Słowińskiego, zaplanowano i wykonano 5 odwiertów pionowych. Odwierty numer 2, 4, 5 z przyczyn technicznych nie udało się w pełni wykonać, natomiast przewierty 1 i 3 umożliwiły, znów dzięki pomocy kolegów z magazynu Odkrywca, opuszczenie kamery do wnętrza sztolni, z których otrzymaliśmy zapis wideo z wnętrza góry, ze sztolni numer 1 i 2, potwierdzający ich istnienie i ukazujący stan ich zachowania.
Podziemia odkryły przed nami rąbek swojej tajemnicy. Euforia, legendy o istnieniu kompleksu okazały się prawdą. Kolejnym krokiem są oczywiście eksploracja i badania. Jednak prace od ulicy Parkowej różnią się od eksploracji wejścia od strony ulicy Strzeleckiej stopniem ich skomplikowania. Po pierwsze, długość wysadzonych wejść do sztolni 1 i 2 jest o wiele większa niż do zasypanego wejścia sztolni ucieczkowej. Poza tym, ze względu na fakt, iż chodniki są opadowe, przy zasypanych wejściach zgromadziła się woda, którą przed wejściem do kompleksu trzeba będzie wypompować. Obecnie jesteśmy w trakcie realizacji zadań związanych z pozyskaniem wszelkich zezwoleń niezbędnych do prowadzenia prac ziemnych, a następnie przystąpimy do pozyskania funduszy na wykonanie przekopu do wnętrza sztolni numer 1. Chcielibyśmy na wiosnę tego roku rozpocząć prace ziemne we współpracy z firmą, która zajmuje się tego typu przedsięwzięciami. Mamy nadzieję odkryć tajemnicę, choć schron robi wszystko, żeby tak się nie stało.